Pięknie zapraszamy! Ha, ha, ha.
Wszyscy się kłaniamy!
Do nas chodź!
Wejdź przez próg.
Wyrzuć wszystkie smutki. Bo dzień jest Liczy się
Krótki.
Szczery śmiech!
Tak jak u nas trzech. Dom nasz jest niebieski.
Wszystko się tu zmieści!
Piętra i mnóstwo drzwi!
Od wiosny aż do zimy. Ho, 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 ho.
Dobrze się bawimy,
Bo nasz dom ma swój styl. Przyznasz kilka chwil.
Ho, ho, ho. Goście, goście są widziani mile tu. Wejdźcie, wejdźcie, może być was nawet stu. Śmiało nie stój.
Rozgość się!
Zdejmij płaszcz!
Nasz dom, nasz dom, nasz dom, nasz dom!
Już znasz!
Miś z błękitnego domu. Jedz, pij sok i bądź wesoły.
Hmm? O, witajcie! Cieszę się, że was widzę. Jesteście w samą porę. Zapraszam! Dzisiaj będziemy się zajmować czymś niezwykle interesującym.